Szanowni Państwo, oficjalne otwarcie nowego ronda pod szpitalem nastąpi w piątek siedemnastego czerwca. Jednak już dzisiaj otwieramy rondo technicznie po to, żeby mogli już kierowcy przemieszczać się po świeżutkim asfalcie. Zwracam uwagę na to, że jest to rondo turbinowe. Będzie tam odbywał się ruch troszeczkę inaczej niż do tej pory byliśmy przyzwyczajeni. Mam nadzieję, że te prace już kosmetyczne dotyczące zieleńców, znaków będą zakończone w ciągu tego tygodnia, ale już od dzisiaj de facto w całości możemy powiedzieć, że rondo będzie służyło już mieszkańcom. Dziękuję Miejskiemu Zarządowi Dróg za nadzór nad inwestycją.
Dziękuję, panie prezydencie. Szanowni mieszkańcy, tutaj, tak jak wspomniał pan prezydent, wybór kierunku jazdy należy zaplanować przed rondem i naprawdę będzie się nam wygodnie i bezpiecznie i przede wszystkim sprawnie jeździło po tym rondzie.
Rozpoczął się sezon letni na basenie nad Łubinką. Zapraszam w każdy weekend od godziny dziesiątej do dziewiętnastej. Od dwudziestego piątego czerwca przez całe wakacje basen będzie czynny już codziennie. To dobre miejsce do spędzenia choć części wakacji w Nowym Sączu. Zniżka na wejście z kartą Nowosądeczanina. Za nami pierwsza wiosna motocykliczna. Wydarzenie rozpoczęła msza święta na płycie nowosądeckiego rynku pod przewodnictwem księdza prałata Jerzego Jurkiewicza. Dziękuję wszystkim miłośnikom jednośladów za tak liczną obecność. Mam nadzieję, że przed nami więcej tego typu wydarzeń.
Szanowni Państwo, witam na osiedlu Zawada. Towarzyszy mi członek zarządu osiedla pan Tomasz Dyda oraz radny miasta Nowego Sącza Dawid Dumana. To dobry dzień dla osiedla Zawada, ponieważ przejmujemy po wybudowaniu nowy plac zabaw razem z towarzyszącą infrastrukturą. Kolejne miejsce zrewitalizowane na terenie osiedla Zawada. Oczywiście przed nami duże inwestycje w cały kompleks sportowy, ale także myślę miłe chwile spędzone tutaj na osiedlu.
Serdecznie przy okazji zapraszamy na to, na ten nowy plac zabaw oraz na najbliższy festyn, który organizujemy wraz z Dawidem, który odbędzie się w sobotę jedenastego czerwca.
Szanowni Państwo, widzimy się w najbliższą sobotę o godzinie czternastej na obiektach Mosiru, na nowym placu zabaw. Będzie moc atrakcji zarówno dla najmłodszych, jak i dla najstarszych.
Serdecznie zapraszamy. Trwa rywalizacja o Puchar Rowerowej Stolicy Polski. W niedzielę spotkałem się z rowerzystami na grillu przy skałkach nad Kamienicą. Dziękuję za obecność i kręcenie kilometrów dla Nowego Sącza. Rywalizacja potrwa do trzydziestego czerwca. Przed nami jeszcze wiele okazji do spotkań. Najbliższy już dziewiętnastego czerwca podczas zlotu zabytkowych rowerów. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na sto siedemdziesiątym trzecim spotkaniu z prezydentem miasta Nowego Sącza. Witam wszystkich facebookowiczów, którzy korzystają z mojego profilu facebookowego Prezydent Ludomir Handzel. Witam także widzów regionalnej telewizji kablowej. Bardzo się cieszę, że znowu jesteśmy razem. Dzisiaj jestem poza terenem Nowego Sącza, ale chciałbym Państwu tradycyjnie przekazać garść informacji. Mam nadzieję, że ten materiał, który przygotowałem, który został uruchomiony na początku naszego spotkania, był dla Państwa ciekawy i interesujący. No przede wszystkim cieszy to, że możemy otworzyć już technicznie rondo pod szpitalem, że właściwie przepustowość jest uruchomiona. Prace porządkowe, kwestia jeszcze oznakowania, kwestia estetyki, kosmetyki pewnych rzeczy, jak na przykład zieleńców, jeszcze trwają i będziemy oczywiście zaraz po Bożym Ciele, czyli siedemnastego czerwca o godzinie trzynastej otwierać oficjalnie już to rondo. Mam nadzieję, że Państwu te rozwiązania się spodobają i będzie ono bezpiecznie służyło mieszkańcom przez wiele, wiele lat. Szanowni Państwo, mam jeszcze pytanie, które pojawiło się na sto siedemdziesiątym drugim spotkaniu od pani Katarzyny Sułek, która pytała o skrzyżowanie Sucharskiego i Batalionów Chłopskich. Tam zostały zainstalowane nowoczesne rozwiązania wspierające osoby niedowidzące, niewidome, czyli sygnał dźwiękowy. Sprawdziłem to u naszych drogowców. Sygnał będzie wyłączany w godzinach nocnych. <clears throat> Poziom hałasu tego podstawowego powinien być dostosowany do hałasu ulicznego. Na dzisiaj poziom jest ustawiony na sześćdziesiąt pięć decybeli, co jest jedną z niższych wartości dopuszczalnych prawem. Będziemy oczywiście sytuację monitorowali, ale mam nadzieję, że też no, to, ten, to, to podanie ręki w kierunku osób, którym trzeba troszeczkę czasem pomóc przy takim przejściu, będzie spotykało się ze zrozumieniem. Bardzo ciekawe wydarzenie przy, serwuje nam Sądecka Biblioteka Publiczna, to Sądeckie Dni Literatury i już bardzo ciekawe rzeczy się odbywają. Dzisiaj panel o nagrodach literackich, a także spotkanie autorskie z Jackiem Hugo Baderem. Bardzo się cieszę, że tutaj pracownicy oraz pan dyrektor są tak aktywni i przygotowują nam takie ciekawe wydarzenia. W piątek, dziesiątego czerwca, zapraszam na płytę Nowosądeckiego Rynku. Spotkanie autorskie z Łukaszem Orbitowskim. Pewnie część z Państwa już takie plakaty też widziała na mieście, czy w ratuszu, czy też na moim profilu facebookowym. O godzinie szesnastej trzydzieści spotkanie autorskie z Joanną Bator. Również myślę, że dużo osób będzie zainteresowanych. No i przede wszystkim taka wisienka na torcie o godzinie dwudziestej. Koncert Czesława Mozila. Wszystko oczywiście bezpłatnie na płycie Nowosądeckiego Rynku. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że będziemy aktywni całe lato i będziemy się spotykali w różnych częściach Nowego Sącza. Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia.